Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku i dzisiaj z lekkim opóźnieniem przychodzę do Was z filmem o tym, jakich kosmetyków używam w maju. Ten filmik z podsumowaniem kwietnia już na pewno widzieliście. Chciałam nagrać od razu ten majowy, no ale jakoś nie wyszło. Kosmetyki sobie przygotowałam i używam je już jakieś 2 tygodnie, więc mam nadzieję, że teraz je Wam tutaj szybciutko pokażę. I zaczynamy, będzie szybko. Mam tutaj 3 podkłady, które sobie wyjęłam z szuflady. Ten już na pewno bardzo dobrze znacie, to jest ten Bielenda Makeup Academy, ten Lumi mineralny podkład rozświetlający. On już mi się kończy, więc jestem bardzo zadowolona, że uda mi się go w tym miesiącu zdenkować. No ale dobrałam sobie do tego Perfecte Pure Nature puder matujący, który jest wegański, ma mineralne pigmenty i do tego Always Fabulous Bourjois, podkład, który bardzo lubię. Jak widzicie, połowa opakowania już jest zużyta, więc wróciłam do niego, bo bardzo dawno go nie używałam. Ale w międzyczasie kupiłam sobie jeszcze podkład z Lirene It's a Match. Nie wiem, czy widzieliście, to jest stosunkowa nowość właśnie w asortymencie Lirene. I jest to mineralny podkład dopasowujący się. On ma również chronić przed światłem niebieskim, światłem czerwonym, ma SPF 15, więc naprawdę bardzo fajna ochrona. No i co? Używam go. Więc jakby mimowolnie on również wpadł do tego mojego majowego pudełka. I powiem Wam, że naprawdę jest bardzo fajny. Jeśli chodzi o korektor, to mam jeden, chyba jeden, tak? Tak, jeden. I jest, nie, dwa. I jest to korektor, pierwszy jest to korektor z Miss Sporty Perfect to Last 24 godziny. Jest to korektor dość gęsty, ja już go mam też długo, jak widzicie jest tutaj dość porządnie skończony, więc moim celem jest po prostu wykończenie go. A drugi korektor to jest korektor z Claresy Smooth Maker Concealer. Film z całym testem kosmetyków Claresy znajdziecie tutaj. Postanowiłam go tutaj wyciągnąć. Nie był najgorszy, a poza tym wiecie, jak coś kupiłam, no to chciałabym to zużyć, więc pomalutku, pomalutku będę go zużywać. Jeśli chodzi o brwi, to jak widzieliście w poprzednim odcinku wróciłam tą maskarę z Eveline, która naprawdę rano ratuje życie, ponieważ jest mega szybka i bardzo ją lubię swoją drogą. No a zastąpiłam. W tym miesiącu po prostu wrzuciłam tutaj kilka innych kosmetyków. Jest to tak, Eveline, to jest ta sama wersja tej maskary, tylko po prostu przeźroczysta. No jako że jest przeźroczysta, trzeba czymś wypełnić te brwi i jest to Revolution, to jest kredka, która powstała we współpracy z Julką z Ma Fashion.
Już Wam będę powtarzać o tym, powtarzam Wam już o tym bardzo długo i będę dalej o tym powtarzać, że ta kredka jest naprawdę mega, mega trwała jak na kredkę do brwi, która jest dość cienka. Stosuję tylko właśnie tą stronę, która jest kredką, tę stronę z żelem stosuję bardzo rzadko, ona mi jakoś tak nie za bardzo podeszła i nie przypadła do gustu, ale naprawdę ta z kredka jest ultra wydajna, ma bardzo ładny kolor, no i jest też szybka. Wyjęłam sobie też The Brow Glue z NYXa. To jest ten klej do brwi, więc tutaj sobie go będę używać. Jak Wam powiedziałam, używam już tych kosmetyków kilka, no chyba tydzień, półtora już sobie wyjęłam. Jeszcze tego nie użyłam, więc wszystko przede mną. Miałam go kiedyś, widzieliście go też chyba w jakimś teście, więc bardzo chętnie sobie przypomnę po prostu, jak on mi się sprawdzał. Mam też, jeśli chodzi o puder, no to dwa produkty. Pierwszy bardzo tradycyjny, Bell Moist. Jak widzicie, to opakowanie już swoje przeszło. W środku przeszło jeszcze więcej. No, powiem Wam szczerze, że jest taka lekka motywacja do tego, żeby właśnie jak najszybciej zużyć to opakowanie, żeby po prostu nie trzymać go. Niemniej jednak puder jest super. Ale jak już widzę, wiecie, takie denko, no to motywacja jest jeszcze większa. A jeśli chodzi o drugi puder, którego w tym miesiącu będę używać nadal, to jest mineralny sypki puder z Catrice True Skin. Bardzo go lubię, w ogóle w połączeniu z tym samym podkładem z Catrice sprawdza się świetnie. Jeśli jeszcze do tego dołożycie korektor z tej serii, no to już macie całą twarz Catrice, bardzo tani, a bardzo dobry. On jest też transparentny, ładnie utrwala, no i utrzymuje się cały dzień. Jeśli chodzi jeszcze o twarz, no to trzeba ją czymś wykonturować. I w tym miesiącu w ogóle poszłam po bandzie i wzięłam same nowości. Nowości, produkty, których jeszcze jakby w tym połączeniu i w tym zestawieniu nie było. Jest to Rimmel London Natural Bronze, to jest bronzer, który ma drobinki, czyli coś, co ja bardzo lubię. Ja bardzo lubię takie opalone bronzery, które lekko odbijają światło, nie są turbomatowe. I ten właśnie taki jest. Opakowanie zostawia trochę do życzenia, no bo to jest to samo opakowanie z tego kultowego pudru, który nie pamiętam jak się nazywał już, ale wiecie, Truma, jakoś tak się nazywał, wiecie o co chodzi. No wiecie, opakowanie właśnie tak jak powiedziałam, pozostawia wiele do życzenia, bo ono już to jest dziurawe, ale sam produkt jest naprawdę fajny i będzie też fajny na lato. A jeśli chodzi o rozświetlacz, no to postawiłam tutaj na coś z Wibo, coś co powstało we współpracy ze Stysiem, czyli to jest Sunlighter Classic Highlighter. Stysio wypuścił dwa rozświetlacze. Oba mam, ale Zdecydowałam się w tym miesiącu używać ten klasyczny rozświetlacz do twarzy, który pozostawia na skórze błyszczącą taflę w uniwersalnym kolorze. Zgadzam się, kolor jest uniwersalny, on jest lekko złoty, czyli coś, co ja bardzo lubię. Coś takiego cieplejszego, tak jak Wam wspomniałam po poprzednim miesiącu, gdzie miałam ekocerę, ona była dla mnie trochę za chłodna, a to jest naprawdę bardzo fajna propozycja. Bardzo, bardzo go lubię. I jeszcze ten drugi rozświetlacz, który jest z tej serii, powiem Wam tak na szybko, to jest rozświetlacz, który po prostu nie ma bazy, on jest bardziej taki drobinkowy, ale myślę, że na co dzień ten wystarczy w zupełności, więc właśnie na ten się zdecydowałam i jestem z tego jak na razie zadowolona. Jeśli chodzi o rzęsy, no to tutaj za dużych zmian nie ma. Mianowicie została ta maskara z Eveline Variete, ja ją bardzo lubię i ona jest jeszcze po prostu ok, więc zostaje. Ale dołożyłam sobie bazę. Bazę z Avonu, to jest Lash Supreme Volume Primer, to jest baza pod tusz do rzęs, żeby te rzęsy były jeszcze grubsze, bardziej wydłużone. Powiem Wam szczerze, że tak, spoko, ale tego jakoś za bardzo, znaczy w sensie jak nakładam tusz, to widzę, że coś na tym mam, ale ona jest, mam wrażenie, trochę sucha, bo trzeba się troszeczkę napracować, żeby ją na rzęsy nałożyć, żeby jakikolwiek efekt był. Ale jeśli ona już jest na rzęsach, no to naprawdę tusz do rzęs na niej już bardzo fajnie idzie i widać, że są lekko pogrubione. Mam tutaj też tą maskarę z Clarinsa, o której Wam mówiłam już w zeszłym miesiącu. To jest ta miniaturka, to jest maskara Supra Volume. Lubię ją jako tą drugą maskarę, żeby jeszcze bardziej podkreślić efekt tej maskary z Eveline, żeby było jeszcze bardziej grubo i wydłużenie. No ale też mam tą maskarę z Maybelline, tą nowość. To jest maskara Curl Bounce. Myślę, że fajnie sprawdzi się dla tych z Was, które mają właśnie długie, lekko podkręcone rzęsy, bo ona bardzo ładnie jeszcze je bardziej podkręci, lekko wydłuży, no i je pogrubi. Ja bardzo jestem zadowolona z tej maskary, ale jakby lubię ją jeszcze bardziej w połączeniu z czymś innym albo właśnie z tą bazą z Avonu. I słuchajcie, to jest już chyba wszystko, co na ten miesiąc przygotowałam. Aha, przygotowałam jeszcze ten cień sypki Daisy z Bell, ale to wiecie, używam go, jeśli chcę, żeby coś błyszczało na powiekach, szybki dzienny makijaż. I to jest tak naprawdę wszystko. Będę tego używać, używam tego, więc już niedługo pewnie pojawi się podsumowanie tego miesiąca. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Dajcie mi koniecznie znać, czy testowałyście już tą nowość z Lirene i czy któryś z kosmetyków przypadł Wam szczególnie do gustu, kiedy go testowałyście, a może na coś właśnie polujecie. Dajcie mi koniecznie znać. Ja Wam już bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że widzimy się w kolejnym filmiku. Zostawcie proszę kciuka w górę, subskrypcję na dole. No i do zobaczenia. Pa, pa!